Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W oparciu o dzisiejszą Ewangelię, rozdział 16 Ewangelii Świętego Jana, możemy zadać pytanie, jakie są źródła radości dla każdego człowieka. W tekście dzisiejszej Ewangelii Chrystus jednoznacznie wskazuje, że źródłem jest Jego obecność. Otóż zapowiada swoje odejście, po czym mówi dalej, że kiedy powróci, znowu ujrzy apostołów i wtedy radość powróci do apostołów i tej radości nikt im nie zabierze. Także moi drodzy, któż by nie chciał mieć ciągle w sercu radości, i to jeszcze takiej, której by nam nikt nie zabrał. Otóż w oparciu też o dzisiejszą Ewangelię okazuje się, że powtórna obecność Chrystusa jednak wiązała się z cierpieniem, wiązała się ze śmiercią, z odejściem i oczywiście powrotem poprzez zmartwychwstanie. A żeby lepiej wyrazić tą podstawową prawdę o to, że do radości pełnej, której nam nikt nie zabierze, dochodzi się przez jednak cierpienie, Chrystus podaje przykład kobiety, która rodzi, kiedy nadchodzi jej czas. Wtedy się smuci ze względu na nadchodzące bóle i cierpienie. Ale kiedy urodzi dziecko, wtedy radość napełnia jej serce, bo oto człowiek przyszedł na świat. Moi drodzy, w tym przykładzie kryje się jeszcze dodatkowa nauka powiązana z tym, że Chrystus umierając, cierpiąc, umierając i powstając z martwych, tak jak kobieta rodzi dziecko przez cierpienie ku radości, tak Chrystus zrodził każdego z nas przez swoje cierpienie ku naszej radości. Widzimy więc, jak fragment z dzisiejszej Ewangelii ukazuje nam, że tak naprawdę źródłem naszej radości, naszego odkupienia, naszego ciągłego przebywania z Bogiem, takiej nadprzyrodzonej radości, której my bez Chrystusa nie posiadamy, że to źródło tej radości kryje się w cierpieniu Chrystusa. O tym nie możemy zapominać, ponieważ żeby móc się w pełni radować obecnością Chrystusa, musimy jednak przechodzić przez cierpienie. Nie ma człowieka, który na świecie by nie przeszedł przez większą lub mniejszą dozę cierpienia. Jakkolwiek uciekamy na samą myśl od cierpienia, to jednak jest ono nierozłącznie powiązane z naszą egzystencją. Co rzeczą bardzo ciekawą, to już w milionach przykładów chrześcijan, katolików głęboko wierzących w Chrystusa dało się zauważyć. Otóż właśnie w cierpieniu, cierpiąc fizycznie czy duchowo, ale będąc głęboko zjednoczonym czy zjednoczoną z Chrystusem zmartwychwstałym, taka osoba potrafi znosić swoje cierpienia z pogodą ducha. Jest to rzecz niesłychana, ale bardzo często doświadczana i spotykana w chrześcijaństwie. To znaczy, że nawet w cierpieniu najbardziej poniżającym, najgłębszym, najbardziej rozdzierającym, obecność Chrystusa sprawia tak, że nasz duch rośnie ku radości Bożej. I rzeczywiście tak naprawdę radość, której nam nikt nie zabierze ostatecznie, w której będziemy zawsze żyli, czeka nas w tym przyszłym królestwie, które ustanowił Jezus Chrystus na ziemi. Zastanówmy się więc, moi drodzy, co jest w moim sercu. Czy smutek, lęki, cierpienia gdzieś tam na dnie nie zagłuszają, czy w ogóle sprawiają, że nie zauważamy, że źródło radości jest w nas. Ilekroć przystępujemy do Eucharystii, ilekroć klękamy i adorujemy Najświętszy Sakrament, ilekroć czynimy dobro nieegoistycznie, nie ze względu na siebie samego czy na siebie samą, źródła radości, którą przynosi Chrystus zmartwychwstały, ciągle na nowo tryskają w moim pogodnym, radosnym, ale często jakże cierpiącym sercu. Prosimy Matkę Najświętszą, Matkę Bolesną, Matkę Radosną, doświadczającą obecności Chrystusa zmartwychwstałego. Prośmy ją o to, żeby nam nieustannie pomagała żyć radością nieśmiertelną, którą wszczepił w nas Jezus Chrystus. Radością mocniejszą niż grzech, śmierć i wszelkiego rodzaju nieszczęścia, które mogą nas od Chrystusa odłączyć. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.